A my idziemy na festyn. Muzeum Wojska dzisiaj otwarte. Bez biletów. Kwietna łąka. Widzę, że pakują konie do samochodów. A przy Teatrze Dramatycznym festyn przy Pałacu Branickich. Zobaczymy nasz ulubiony amerykański zespół wojskowy. Big bandowy. Przypominam smogobus, który tak naprawdę nie służy do badania naprawdę poziomu zanieczyszczeń powietrza. Najbardziej powietrze zanieczyszcza miejska spalarnia śmieci. Niewątpliwie paląc nieposortowane śmieci dioksynami rakotwórczymi. Chodzi o to, że tu na wysięgniku jest taka kamera, w środku całe studio nagraniowe i tak naprawdę szpiegowóz służy do inwigilacji, na przykład nagrywania imprez masowych.
No ja wiem, że ty nie pijesz.
A to jest, przepraszam, dron do badania zanieczyszczeń powietrza, czy dobrze tak?
Tak. Dokładnie, tak.
Jasne.
Jedne są dzienne, drugie nocne.
Te są nocne.
Ale on pobiera jakieś próbki jak gdyby, czy... No.
Tak, zimą.
Tak? Czyli nadlatujecie Państwo nad komin, tak?
Zimą jeździmy, tak.
I...
Dokładnie, pobieramy próbkę i w ciągu, tak.
Aha, i wtedy wiadomo, czy ktoś pali na przykład czymś nielegalnym, jakimiś śmieciami, nie drewnem.
Tak, czy ktoś nie wrzuca czegoś nielegalnego do pieca.
Jasne.
Spektrometr i wszystko jest jak trzeba.
No jasne, jasne, jasne.
Podkreślona częstotliwość baza.
Dobra. Tutaj stoisko policji z kolei. Nie wiem po co autobus miejski, o sobie dzieciaki mogą wsiąść do radiowozu albo usiąść na motocyklu. Nie tylko dzieciaki, jak widać. Ktoś spełnia swoje marzenie o byciu policjantem. To jest chyba Straż Graniczna z jakimś systemem obserwacji.
Okolice samochodu, ale znowu okolice samochodu też trzeba jakoś patrzeć, żeby ktoś, wiadomo, nie podszedł, tak?
No, no. No tak.
Drony tak, mamy. Każda placówka ma tam większe lub mniejsze, w zależności od przeszkolenia. I właśnie z tego pojazdu na ten pojazd też jest dodatkowe tygodniowe szkolenie. I osoby, które mają przeszkolenie, mogą jechać na służbę. Ewentualnie dostajemy tutaj żołnierzy do współpracy i oni z nami.
A z tyłu może ktoś Tak, normalnie są siedzenia, ale sprzęt tu leży
Z tyłu jest miejsce, tak?
No właśnie.
zazwyczaj.
Aczkolwiek właśnie
Z tyłu zatrzymani emigranci.
Zazwyczaj tutaj nawet jakieś nasze plecaki czy
<laughs>
No ale na pace miejsca nie ma, wszystko
rzeczy jakieś włożyć.
na pace jest właśnie akumulatory,
załadowane. No.
No tak.
przetwornice, ewentualnie łączność.
A to działa w systemie jakiejś termowizji też, czy to zwykła kamera?
To jest tak, na górze ta kamera z klapką to jest kamera na podczerwień, kamera termowizyjna.
Tak. A na podczerwień, jasne. Aha.
Tutaj te malutkie to są dalmierze laserowe, można tam spojrzeć na jakąś osobę, odmierzyć odległość.
Tak. Mhm. Tak.
I ta kamera po lewej to jest kamera dzienna.
Mhm.
I to spokojnie tam do 3 km, w zależności właśnie czy chcemy tam zobaczyć, czy to jest twarz, a jeżeli chcemy po prostu z kamery termowizyjnej zobaczyć, że to jest człowiek, no to tak 3-4 km myślę, wydaje, że na spokojnie da się poznać, tak?
Mhm.
Czy to jest człowiek, czy to jest człowiek, czy to jest zwierzyna, tak?
3-4 kilometry, no. Jasne. Zwierzę. <laughs>
Tej zwierzyny też jest sporo w tych lasach, tak?
Mhm.
360 stopni można obracać masztem.
Mhm.
Dosyć dobry sprzęt, tak?
Co właśnie tutaj widzę, demonstracja następuje. <laughs>
Wie pani coś, Szudziałowa? My jesteśmy na styku z Piwnicą. Mamy, okrajamy granicę między Krynkami, PSG Krynki, a między PSG.
Nie wiem, po co za bardzo jest autobus tutaj? Żeby się schłodzić, czy co?
Fajnie tu jest.
Chłodno, nie?
Tak.
Klimatyzacja włączona. A, można sobie zasiąść za kierownicą autobusu. Widzę, cała kolejka nawet jest chętnych. Służba więzienna. Pomorska Dywizja Zmechanizowana. Rosomak, Centrum Powiadamiania Ratunkowego.
Jechaliśmy w Jagiellonię, to już
Widzę, że do Rosomaka też kolejka. Tam chyba próba trwa zespołu. To chyba jest straż pożarna. Tak. Obława Augustowska wystawa.
Tam chyba dzieci grają na tych instrumentach póki co, jak widzę. Więc nie wiem, czy koncert był, czy dopiero będzie. Zostań żołnierzem Rzeczpospolitej. Zabawa z wodą w dobie zmian klimatu ekstra.
Rafał!
A tu chyba grochówka jest rozdawana. Grochówka się skończyła, słyszycie? Tylko chlebek został. Także grochówka była, ale się skończyła.
Trochę za późno, trochę za późno.
O, widzicie, całe towarzystwo tutaj po grochówkę przybiegło, a to już za późno. Tak to jest z rozdawnictwem. O, pani nawet widzę w stroju flagi biało-czerwonym. Ciekawa koncepcja.